Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy przekaz nadal jest aktualny na dzień dzisiejszy dla naszej planety i dla nas wszystkich, dla mnie i dla Was. Hazard zwycięzców. Witam Was, moje drogie, ukochane dzieci. Dzisiejsze przesłanie będzie poświęcone najnowszym wydarzeniom na Waszej planecie. Tak więc, moi drodzy, nadszedł punkt zwrotny, który powinien zadecydować o losach Waszej planety. Jak już wielokrotnie powtarzano w moich przekazach, bardzo ważne jest, aby ludzie mogli poczuć smak własnego zwycięstwa, a nie tego, co zostało wniesione z zewnątrz przez kogokolwiek innego. Tylko w ten sposób mogą zacząć budować nowe życie oparte na własnych ideałach, tych, które od niepamiętnych czasów stanowiły podstawę ich egzystencji. Jak widać, mimo wszelkich wysiłków globalistów, prawda jednak zdołała przebić się przez warstwę kłamstw wylewających się z ekranów telewizorów i ze wszystkich kontrolowanych przez nie oficjalnych mediów. Stało się to dzięki śmiałym i odważnym ludziom, lekarzom, prawnikom, dziennikarzom, a także po prostu uczciwym i przyzwoitym blogerom, którzy mimo szantażu i gróźb wszelkimi dostępnymi im środkami przekazywali prawdziwe informacje o tym, co się dzieje z ludźmi. Ale niebagatelną w tym zasługę mają też zwykli ludzie, którym udało się przełamać schematy w swoich umysłach i, pozbywszy się ogólnie przyjętych życiowych stereotypów, zacząć patrzeć na świat innymi oczami. To ta część populacji, która zdołała poświęcić swoje przyzwyczajenia, udogodnienia, wygodę w imię wolności i utrzymania poczucia własnej wartości. I jeśli na samym początku ruch o swoje prawa był niewielki, to teraz obejmuje dziesiątki milionów ludzi na całym świecie. Dlatego teraz można śmiało powiedzieć, że plany globalistów całkowicie się nie powiodły i wszyscy członkowie rządu światowego zaczną jeden po drugim opuszczać swoje wysokie stanowiska, ale już nie z własnej woli. Ale pragnę, moi drodzy, aby podniecenie zwycięzców nie zgrało z wami okrutnego żartu, abyście nie doznali uczucia napawania się pokonanym wrogiem i nie pragnęli jego krwi.
Teraz bardzo ważne jest, aby utrzymywać swoje własne wibracje na wysokim poziomie, nie pogrążając się w negatywnych energiach, które wciągną cię z powrotem do trzeciego wymiaru. Jak więc traktować tych ludzi, którzy przynieśli ludzkości tyle smutku i cierpienia, którzy spowodowali choroby i śmierć milionów ludzi na całym świecie? Bez względu na to, jak dziwne może ci się to wydawać, powinieneś traktować je ze zrozumieniem. Większość z nich to nie ludzie, ale istoty o innej strukturze mentalnej i energetycznej, z innym systemem czakr. Miłość i współczucie są im nieznane ze względu na ich pochodzenie. To tak, jakby złościć się na drapieżniki za to, że żywią się innymi zwierzętami, chociaż jest to pierwotnie naturalny instynkt, który w nich tkwi. To samo dzieje się z drakonoreptilianami i orionami. Żywią się negatywnymi energiami ludzi, ponieważ inne energie są dla nich zbyt trudne. Te stworzenia nie znają innego życia, innych zasad moralnych poza władzą, chciwością i kontrolą nad ludźmi. Tak działają wbudowane w nich programy, zgodnie z którymi od tysiąca lat gnębią ludzi na ziemi. Ale teraz ich władza się skończyła. Ziemia i najlepsi przedstawiciele ludzkości wkraczają w nowy wymiar, w którym wasi ciemiężcy nie będą już mogli istnieć ze względu na ich niskowibracyjną strukturę. Wszystko dzieje się według boskiego scenariusza i niech radość z Twojego zwycięstwa nie zostanie przyciemniona negatywnymi myślami i emocjami w stosunku do zwyciężonego. Od teraz pójdę własną drogą, a Ty swoją. Ale to, co masz zrobić, to wyciągnąć wnioski z tego, co się stało z ludzkością, która pozwoliła nie ludziom przyjąć władzę na Twojej pięknej planecie i nigdy więcej nie dopuścić do takiego rozwoju wydarzeń. Teraz jesteś energetycznie doświadczony i wierzę, że będziecie w stanie odróżnić prawdę od kłamstwa, szczerość od hipokryzji, bezinteresowność od chciwości. Bądźcie czujni, moi drodzy, ale w żadnym wypadku nie mścicie, ponieważ nie przyniesie wam to ani pożytku, ani moralnej satysfakcji. Błogosławiam was i bezmiernie kocham. Ojciec Absolut przemówił do was. Przyjęła Marta, czytała Irina.
Moi drodzy, właśnie w tym przekazie jest to, co chciałam ja powiedzieć w swoim nagraniu, więc ja po prostu dodam do tego przekazu. Sami doskonale rozumiecie, jeżeli by 20 lat temu, nawet mniej, 10 lat temu, było tak publicznie, tak oficjalnie mówione, że na naszej planecie żyją w ludzkiej postaci przedstawiciele innych różnych cywilizacji, nikt by w to nie uwierzył. Świadomość ludzka nie była gotowa dla takiej informacji. Przedstawiano, że jesteśmy jedyni we wszechświecie, władcy całego świata i człowiek car przyrody i całej planety Ziemi. I nikt nie zdawał sprawy, że obok nas mnóstwo, mnóstwo przedstawicieli różnych cywilizacji z różnych wymiarów, niskowibracyjnych. Nie umieliśmy wytłumaczyć, dlaczego ten człowiek jest taki, że jego nic nie interesuje oprócz władzy i pieniędzy. Ale dzisiaj my wiemy, dlaczego tak jest. I nie ma co mieć do tego człowieka pretensji, że on wybrał doświadczenie na naszej planecie. A dla nas jest ogromna lekcja. Nie widzieć, nie słyszeć, tylko czuć to, co nam Bóg dał. Czucie, intuicja. Intuicja to jest wyższe ja, która nas prowadzi. Łączcie się ze swoim wyższym ja. Nigdy nie będziecie błądzić. Nigdy. Ja wam powiem, że ostatnio słuchałam profesora zwyczajnego i ona tak prosto opisała wyższe ja, w ogóle bardzo dostępnym językiem mówi do wszystkich, tak również jak i ja staram się najprostszymi słowami tłumaczyć, najprostszymi, żeby ten, kto pierwszy raz będzie słyszał taką informację, żeby też zrozumiał, o co chodzi i była dla niego ona dostępna. Więc jak ona porównała wyższe ja? Mówi tak, wy chodzicie po lesie. W lewo, w prawo biegacie i nie wiecie, jak z tego lasu wyjść. A nad wami lata helikopter. Patrzy na was i myśli, ale oni się bawią w tym lesie. Widocznie im tak się podoba, oni tam w ciemności łażą i nie wiedzą, gdzie wyjść na prostą. Jakby mnie poprosili, ja by ich zabrał na swój helikopter z tego ciemnego lasu. Rozumiecie, że ten helikopter to jest to wasze wyższe ja, które zawsze jest z wami, zawsze czuwa nad wami, zawsze pilnuje wasze życie.
I wystarczy tylko poprosić, dać rękę i z wielkim zaufaniem, bezgranicznym iść za swoim intuicją, iść za wyższym ja. Ja podzielę się Wam z ostatnich dni, jak to się dzieje, żeby wiedzieli, kiedy ufasz bezgranicznie, jak za ciebie wszystko układają, nawet takie podstawowe sprawy codzienne. Ponieważ szukałam jednego specjalisty, nigdzie nie mogłam go znaleźć. Zamawiam przez internet pewną rzecz i jestem świetnie przekonana, że to obok mnie ja odbiorę z tego sklepu, odbiorę przesyłkę. No po prostu świetnie przekonana, że to jest rzut beretem i ja zabieram tą przesyłkę. I kiedy dostaję informację, że przesyłka już jest, ja zdaję sobie sprawę, że to jest zupełnie w innym miejscu niż ja myślałam. Nawet do tego stopnia, rozumiecie, zmylić, żeby dalej coś odkryć. Ponieważ bezgranicznie ufam, wiedziałam, że po coś mnie tam prowadzą. Powtarzam, zupełnie w inne miejsce niż ja myślałam. Ja odbieram przesyłkę, idę do samochodu i widzę ogromną reklamę na płocie fachowca, którego ja szukałam i po internecie, i po znajomych. I tak to się dzieje. Nie przestaję podziwiać ich sposoby nam pomagać w błahych sprawach. No ile ona się będzie męczyć, chodzić po tym lesie i szukać tego fachowca. To ja ją zaprowadzę. I prosto na reklamę na płocie. Masz, dziewczynę, i nie męcz się. Tak działa współpraca z wyższym ja. Wielokrotnie już mówiłam, wielokrotnie do Was się zwracałam. Nawiążcie kontakt ze swoim wyższym ja. To jest najlepsza przyjaciółka, to jest najlepszy przyjaciel. W nikim nie znajdziecie takiej opory, takiego wsparcia, jak w swoim wyższym ja. I wszystkim Wam życzę takiego połączenia bezpośredniego i bez pośredników. No, żeby informacje dostawali prosto od swojego kochanego wyższego ja. Dziękuję Wam za wszystko. Z Wami była Irina.